Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak używać Stage Managera. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy Stage Managera uruchomić. W tym celu przesuwamy kursor tutaj w prawy górny róg obok daty, klikamy na tą ikonkę i następnie trzeba znaleźć Stage Manager i na to kliknąć. W tym momencie zostało to aktywowane, no i już Stage Manager działa. I teraz na czym to polega? Jeśli mamy kilka otwartych okien typu kalkulator, timer, opera, mapy i tak dalej, to Stage Manager tutaj z lewej strony ekranu pokazuje nam, jakie okna są w tym momencie otwarte w Stage Managerze. Czyli w tym momencie mam tutaj otwarty kalkulator, ale mogę się w bardzo szybki sposób przełączyć między timerem a kalkulatorem. Na przykład tutaj wystarczy kliknąć, jak widzimy, jest to przełączane. No i tutaj ważny aspekt, jeśli dane okno jest na full screenie, albo jeśli dochodzi do lewej części ekranu, to Stage Manager będzie ukryty do momentu, gdy nie przesuniemy tutaj myszki w lewą stronę do krawędzi. W tym momencie, jak widzimy, Stage Manager został wysunięty, czyli w tym momencie możemy się w bardzo prosty sposób między tymi oknami przełączać zarówno na full screenie, jak i tymi, które nie są na full screenie. I jest to narzędzie ułatwiające pracę w systemie Mac O S, także polecam je przetestować. No i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Stage Managerze. A na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.